Projekt Śladami Pisarzy i Poetów Lubelszczyzny jest finansowany przez Narodową Agencję Wymiany Akademickiej w ramach programu Promocja Języka Polskiego. Literacki spacer po Zamościu. Zamość jest niezwykle urokliwym miastem, nazywanym perłą polskiego renesansu oraz Padwą Północy. Jego unikalne walory urbanistyczno-architektoniczne sprawiły, że historyczny zespół miasta został wpisany w roku 1992 na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Z Zamościem związanych było wielu pisarzy i poetów, których ślady można odkryć, spacerując po urokliwych zamojskich uliczkach. Wybierzmy się zatem na poszukiwanie literackiego dziedzictwa tego miasta idealnego, które nawiązując do późnorenesansowej myśli urbanistycznej z założenia miało być piękne, funkcjonalne i bezpieczne, a także w sposób harmonijny łączyć życie gospodarcze, kulturowe, naukowe oraz religijne. Naszą wędrówkę zaczniemy od Rynku Wielkiego z ratuszem, skąd ulicą Bazyliańską można dotrzeć do Akademii Zamojskiej. Na budynku Akademii znajduje się tablica informująca o związkach z tym miejscem Szymona Szymonowica, poety polskiego renesansu. Szymonowic był najbliższym współpracownikiem Jana Zamoyskiego, któremu pomagał tworzyć Akademię. Dzięki jego staraniom przy Akademii Zamojskiej powstała także drukarnia. To właśnie w Zamościu Szymonowic opublikował w 1614 roku swoje najważniejsze dzieło, Sielanki, w których przedstawia w sposób wyidealizowany uroki życia wiejskiego. W roku 1598 Szymonowic otrzymał od Jana Zamoyskiego w dożywotnią dzierżawę kilka wiosek, między innymi Czernięcin w powiecie krasnostawskim, gdzie z czasem osiadł na stałe. Zmarł tam 5 maja 1629 roku, a pochowany został w kolegiacie w Zamościu. Kolejnym punktem na literackim szlaku jest Park Miejski, w którym znajduje się popiersie Stanisława Staszica, działacza oświeceniowego, pisarza politycznego, publicysty i społecznika. Jego związki z Zamościem datują się od roku 1781, kiedy to został nauczycielem dzieci ordynata Andrzeja Zamoyskiego, a z czasem zaufanym doradcą całej rodziny. W 1782 roku otrzymał doktorat i objął katedrę języka francuskiego w Akademii Zamojskiej. Pobyt w domu Zamoyskich miał decydujący wpływ na ostateczne ukształtowanie się poglądów, postawy obywatelskiej i patriotycznej Staszica. Wśród najważniejszych dzieł Stanisława Staszica należy wymienić Przestrogi dla Polski, traktat polityczny Myśli o równowadze politycznej w Europie, a także poemat Ród ludzki. Z Zamościem związany był również Bolesław Leśmian, polski poeta i prozaik, który wywodził się ze spolszczonej rodziny żydowskiej. Jego prawdziwe nazwisko brzmiało Lesmian. Leśmian to był pseudonim literacki wymyślony prawdopodobnie przez Antoniego Langego, krewnego poety.
Bolesław Leśmian przeprowadził się do Zamościa w 1922 roku i mieszkał tu do roku 1935. Miejscami ważnymi dla poety były między innymi Dom Centralny, dawny Pałac Zamoyskich, Park Miejski oraz Akademia Zamojska. Podążając po Zamościu śladami Bolesława Leśmiana, warto na początku skierować kroki przed budynek Domu Centralnego, zwanego Centralką. Na jej fasadzie znajdują się dwie tablice upamiętniające Bolesława Leśmiana, który przez 13 lat mieszkał w tym domu na pierwszym piętrze z żoną malarką Zofią Chylińską oraz dwiema córkami, Lusią i Dunią. Jedna z tablic została wmurowana w ścianę budynku od ulicy Żeromskiego, druga natomiast od ulicy Kościuszki, dokładnie nad lokalem, który zajmował poeta. Widnieją na niej słowa: „Niepoprawny istnieniowiec, poeta, znawca mgły i wina”. To właśnie w Zamościu powstały najpiękniejsze utwory Leśmiana wydane w 1936 roku w tomie „Napój cienisty”. Wcześniej, w 1926 roku, ukazały się jego ballady. Na parterze Domu Centralnego mieściła się w latach 1918-1931 księgarnia. Jej założycielami byli bracia Stefan i Zygmunt Pomarańscy. Do tej księgarni zaglądał często Bolesław Leśmian, którego poezję bardzo cenił Zygmunt Pomarański. Warto zaznaczyć, że Zygmunta Pomarańskiego łączyły z poetą przez pewien czas kontakty zawodowe. Bolesław Leśmian, który pod naciskiem ojca ukończył studia prawnicze, przez 13 lat prowadził bowiem w Zamościu kancelarię notarialną, w której Zygmunt Pomarański odbywał praktykę notarialną. Kancelaria ta znajdowała się w dawnym Pałacu Zamoyskich. Poeta, który był drobnej postury, miał około 1 metr 55 centymetrów wzrostu i, jak mówili złośliwi, wyglądał niczym zasuszony ptaszek. Do pracy najczęściej jeździł dorożką. Budziło to zdziwienie mieszkańców miasta, ponieważ zamojski sąd był oddalony od domu poety zaledwie o kilkaset metrów. Po Zamościu krążyły nawet dowcipy na temat poety. „Pod sąd przyjeżdża pusta dorożka i wysiada z niej Leśmian”, głosił jeden z nich. Do domu poeta wracał już jednak pieszo. Odwiedzał ulubione miejsca, spotykał się z ludźmi, a także podziwiał przyrodę, której był pasjonatem. Leśmian rzadko bywał w kancelarii, wpadał tam najczęściej na pogawędkę lub podpisać przygotowane przez pracowników akty notarialne. Nie lubił swojej pracy, która jego zdaniem odrywała go od twórczości literackiej. Uskarżał się też na prowincjonalne środowisko. „W tym Zamościu w biały dzień możesz położyć się na rynku, możesz spać, nikt nie nadejdzie, nikt nie nadepnie. Jedyni przechodnie to łaciata krowa i dwie kozy spacerujące wzdłuż rynsztoku”, drwił.
Kiedy tylko mógł, poeta wyjeżdżał zatem z Zamościa do Warszawy i Zakopanego oraz za granicę. Wyjazdy z Zamościa wiązały się często z jego twórczością literacką. Literackie ścieżki śladami Bolesława Leśmiana wiodą również do dawnego gmachu Akademii Zamojskiej, w którym mieściło się wówczas Gimnazjum Męskie imienia Jana Zamoyskiego. Leśmian odwiedzał tam dyrektora Adama Szczerbowskiego, legionistę, polonistę, poetę, a także tłumacza i krytyka literackiego. Szczerbowski był jednym z nielicznych przyjaciół Leśmiana w Zamościu, a ich znajomość rozpoczęła się jeszcze w Hrubieszowie, gdzie obaj panowie wcześniej mieszkali. Szczerbowski był wielbicielem i popularyzatorem poezji Leśmiana, który zadedykował mu jeden z utworów pod tytułem Eliasz. W roku 1933 Bolesław Leśmian został wybrany do Polskiej Akademii Literatury. Było to niewątpliwie duże wyróżnienie, zważywszy, że został członkiem Akademii jako jedyny poeta oprócz Leopolda Staffa. Wynikające stąd dodatkowe zajęcia absorbowały go coraz bardziej, dlatego też zaczął starać się o przeniesienie do stolicy. W sierpniu 1935 roku złożył rezygnację z dotychczasowego stanowiska i przeprowadził się z rodziną do Warszawy. Zmarł 2 lata później na zawał serca. W przestrzeni Zamościa znajduje się wielu bohaterów z wierszy Leśmiana. To między innymi Bajdała na zamojskim rynku wodnym, Srebroń na ulicy Żeromskiego, Znikomek na balustradzie schodów wejściowych do Zamojskiego Domu Kultury, Skrzypek w bramie głównej Parku Miejskiego, Szewczyk w bramie Szczebrzeskiej, Gady z ulicy Staszica, a także dziewczyna siedząca na poręczy jednego z mostów w Zamojskim Parku Miejskim. Wszystkie rzeźby są dziełem Bartłomieja Sęczawy. Spacerując po Zamościu śladami pisarzy i poetów polskich, możemy odkryć nieznane miejsca, poznać ważne momenty z ich życia, a także ciekawostki, o których często nie wiedzą nawet sami mieszkańcy miasta. Projekt Śladami Pisarzy i Poetów Lubelszczyzny jest finansowany przez Narodową Agencję Wymiany Akademickiej w ramach programu Promocja Języka Polskiego.